To jest Trident Zniszczenia, czyli jeden z najbardziej O P itemów na serwerze Box P V P. Ma go tylko pięć graczy, a ja go dzisiaj kupiłem. Ale jak on działa, możecie się zapytać, a już wam tłumaczę. Jeśli uderzymy gracza tym Tridentem, traci on sto pięćdziesiąt użyć na każdej części zbroi, co jest mocarne. A dzisiaj losowanie na dwa lucky bloki. Zostawcie więc lajka, suba i napiszcie zły nick w komentarzu. Elo! Witam serdecznie, dzisiaj jesteśmy oczywiście na Box P V P. Jak widzicie, jestem oczywiście dalej pierwszą topką kasiorki. A dzisiaj, jak wiecie już po tytule i raczej po miniaturce, to wiecie, że chcę kupić Trident, czyli jeden z najbardziej O P itemów na serwerze, których praktycznie po prostu nie ma na rynku. Jak sami widzicie, jest najtańszy za trzydzieści trzy B, ale ja się ugadałem z jakimś chłopem, że sprzedam mu go za dziewiętnaście i pół bilionów, więc ja się do niego teraz łączę i zobaczymy, czy uda nam się z nim to dogadać. czterdzieści jeden ziaren i cztery bambusy.
Dobra, dobra, idziemy.
To dawaj trade'a. Raz, dwa. Masz ten trident?
Mam, mam.
Gdy uderzymy nim gracza, nadajemy mu oraz częściowe. Dobra.
Na pewno.
Dobra, no to teraz zobaczymy. Dobra, dziękuję ci bardzo za trade'a, kolego. Dobra, widzę, udało mi się wytargować bardzo dobrą cenę, bo wcześniej z nim bardzo długo gadałem i wytargowałem cenę dziewiętnaście i pół biliona. Jest to bardzo dobra cena jak za trójząb zniszczenia. Dzisiaj sobie go też przetestujemy. Ja chcę w ogóle zobaczyć, jak on dokładnie działa i zobaczyć, czy on jest serio taki O P. Widzę, wydałem na niego bardzo dużo kasy i przez to już nie jestem niestety top jeden, a już tylko top cztery, to jest ta dalej takie mocne, że ja po kupieniu Tridentu jestem dalej w topce kasy. To jest takie mocne, że serio to jest jakiś hit. Dobra, a więc wziąłem sobie takie lepsze itemy, full itemy Hermiony sobie weźmiemy. Mamy też oczywiście gdzieś tutaj w Enderchestie, zabiłem oczywiście mieczyk czterdzieści dwa, co jest giga mocne, ale to w ogóle inna historia, ale nie będę z nim na razie szedł. I bierzemy ten trójząb zniszczenia i zobaczymy, widzę, jaki on jest mocny, bo słyszałem, że po prostu jeśli, y, walniemy kogoś tym trójzębem, to na każdej części, na każdej części, na bani, klacie, spodniach i butach pada od stu do stu pięćdziesięciu użyć, co jest giga mocne. Czy jak widzimy, że ktoś ma na przykład lowa na secie, bardzo, bardzo mało użyć, używamy mu tego i on się po prostu wywala. A więc oczywiście najpierw idziemy na strefę bez elytr, ale oczywiście zapomniałem włączyć incognito, więc musimy sobie odbiec, w ogóle chłop pływa, więc sobie po prostu stąd odbiegam, musimy sobie włączyć te incognito i znaleźć osobę, która ma bardzo mało użyć, e, na secie. Dobra, widzę, ja biję jakiegoś chłopa, jestem na strefie Strange'a dwa, więc jest to giga mocne i biję mu dużo H P, tylko mi próbuje odbiec, więc to ja go oczywiście próbuję zabić, on dostaje mocne hity. Biegł tutaj jakiś inny w ogóle chłop, którego też sobie możemy spróbować zabić, tylko najpierw musimy z-, y, zrobić tak, żeby mu zacząć, y, trochę chociaż padać set, żeby po prostu musimy go poobijać, żeby już miał trochę bardziej low seta i wtedy mu użyjemy ten trident i on będzie miał zero H P po prostu i wtedy widzę, jak on będzie miał zero użyć na secie, używamy mu to tridentu, mu padają części seta i już mu lecą totemy jak szalone, tylko musimy znaleźć taką osobę, która ma bardzo mało użyć na secie. W ogóle chłop zabił, y, chłopa z fajnymi itemami, więc ja bym chciał tutaj, y, też się pobić, ale patrzcie, co się tutaj dzieje, bo tutaj chłop się też wywala, jak widzę.
Patrzcie, ja wam zaprezentuję, jak to działa. Chłop dostał, widzę, patrzcie, jak, y, jakie pioruny. I patrzcie, chłop od razu ma czerwoną banię, czyli ma bardzo mało użyć na tej bani, widzę. Więc możemy sprób- spróbować go oczywiście zabić, jako ma tak mało na niej użyć, bo patrzcie, mu padnie bardzo szybko ta bania już, więc oczywiście z nim próbujemy. Cały czas go musimy hitać i próbować go zabić. Więc teraz widzę, tylko się na nim fokusujemy i próbuję, patrzcie, widzę, on już mu też buty padają, będzie mu po, po kolei wszystko padać, więc oczywiście to jest fajne, że tak mocno go uda nam się zabić, bo on już ma na bardzo, na wszystkim ma bardzo obity set, widzę, więc oczywiście jest to bardzo O P ten trident. Próbujemy zabić tego chłopa, bo patrzcie, on już ma tutaj zero na wszystkim, już ma bardzo czerwoną tą banię, bo ja mam w teksturpaku tak zrobione, że jeśli chłopowi pada set, to ma czerwoną banię, więc oczywiście patrzcie, on się wywala, już tutaj ta bania jest jakby fioletowa taka trochę, ale żeby on nam nie uciekł, no nie, patrzcie, bo ten chłop ma całego czerwonego seta, czyli cały set mu już pada po prostu, ale chłop no niestety odleciał, bo tutaj bardzo dużo fanów było, więc taka klepa nie miała sensu, ale jak widzicie, trident jest gigamocny. Set mu padł w prawie, nie wiem, pół minuty, więc jest to po prostu według mnie najbardziej O P item na serwerze. Dobra, widzę, ja tak latam sobie po całej mapie, patrzę sobie, o, chłop kopie sobie generatory, widzowie, więc sobie takie okazje są spoko, więc sobie fajnie, więc sobie go po prostu złapiemy sobie chłopa w łeby. Ej, dobra, możemy mu szybko w sumie zrobić domek, taki prowizoryczny, więc oczywiście łapiemy go sobie tutaj, tylko on tutaj, ej, on ma mieczyk czterdzieści, więc fajnie byłoby go zabić. Oczywiście muruję tutaj wszystko, ale kurde, on, on ogarnia coś nie coś, więc tutaj będziemy mu sobie tak zbijali seta, więc tutaj oczywiście weźmiemy sobie y, ten y, oczywiście mocny item, który mamy, czyli trident, ale musimy być spokojni, bo on ogarnia te stawianie webów, kurde, co najgorsze, a ja nie mam, kurde, kilofa, nie mam kilofa, co najgorsze przy sobie i nie chciałbym się tutaj też wywalić, więc oczywiście tutaj musimy go spróbować zabić i zobaczymy, czy nam się uda, zobaczymy, czy mu będzie padała w ogóle bania. On dostaje teraz mocne jakieś hity, dostał po totemie, widzę, my mamy mega mocarne perki, a wręcz mamy najlepsze, więc oczywiście go bijemy i próbujemy go zabić. Czekamy, aż będzie miał czerwoną banię i wtedy po prostu użyjemy na nim oczywiście to tridentu. Tutaj był jeszcze jakiś inny chłop, ja nie wziąłem oczywiście kilofa, więc musimy grać o tak o. Wezmę sobie tutaj, zamuruję po prostu. Dobra, widzę, więc ja go po prostu biję, on dostaje tutaj hity, tylko on sobie cały czas stawia te łeby, kurde. Czekamy, aż będzie miał czerwonego seta, żeśmy go po prostu sobie zabili. On dostaje po kolejnych totemach, on sobie po prostu nie wyrabia. I ja chcę przetestować, jak to mocno uderza, widzę. I patrzcie, lejemy go, on ma czerwoną banię, uderzam go, widzę, z tridentu i patrzcie, on ma, widzę, już praktycznie pewnie zero użyć na całym secie, więc zobaczymy ile, czy, czy zaraz będzie miał po prostu zero użyć na wszystkim. O kurde, widzę, nie mam kilofa, więc jest lipa, a tutaj jakieś ludzie mnie rozkopują, żeby ten chłop się rozkopał. Ja teraz chcę zobaczyć, w jakiej szybkości nam padnie ten set, bo jak bania jest czerwona, to on mia, ona ma tak z dwieście, nie wiem, sto pięćdziesiąt użyć, Czyli zaraz mu powinien po prostu paść ten secik, więc zaraz zobaczymy, czy uda nam się go zabić, bo on jak właśnie miał tyle y, użyć, to powinien mieć, mieć już serio bardzo mało. I tak widzę, to zbija bardzo dużo tego, widzę, y, tego, y, bardzo dużo widzę y, użyć na secie. Jak on ma już czerwone te buty, ma bardzo czerwoną banię i ja go zabiłem, nie mam z niego miecza, są to jakieś buty po prostu, więc ja z niego łapię, mamy z niego jakieś ity, więc pokornie go zabiliśmy i udało nam się zabić tego pokorniaka, co najlepsze, więc super, że nam się tak ładnie udało go zdropować. Nie mamy kurde z niego miecza czterdzieści, ale mamy buty fajne, hem Jokera spoko, ale jak widzicie, widzę, ja mu dałem trident i z dwustu użyć on miał jakieś, nie wiem, trzydzieści, pięćdziesiąt, więc to jest giga mocne, że po prostu to tak szybko, widzę, ja go zabiłem w bardzo mało czasu, po prostu się z nim biłem, użyłem mu tridentu i go zabiłem. Jeszcze on dostaje serię piorunów, która mu zadaje bardzo dużo H P. Według mnie, widzę, ten trident powinien kosztować z pięćdziesiąt bilionów. Dobra, widzę, ja cały czas szukam jakichś graczy, tutaj nie ma, latam wokół cyrków i tak dalej, nikogo po prostu nie ma, tutaj latam. Jakiś chłop na emeraldach, nie mam jeszcze na razie na pasku tego tridentu, bo jeszcze mu na razie muszę zbić troszkę seta, żeśmy tutaj oczywiście go tutaj spróbowali zabić. Zobaczymy, czy nam się uda. I teraz go sobie lejemy i oczywiście, pe-, oczywiście sobie go bijemy i tak czekamy na dobry moment. Musimy mu dać oczywiście kobłęba, pyk, pyk i sobie go będziemy bili. Najlepiej jakbyśmy mu właśnie tak mądrze zbili to seta. On na pewno myśli, że my nie mamy tego itema, bo tych tridentów nie wiem ile ktoś ma. Są dwa tridenty, trzy tridenty na serwerze. Jest ich bardzo mało. Na rynku jest tylko jeden, co jest najlepsze, widzowie. Jest on za trzydzieści bilionów, czyli jest to no sporo kasy. Ale dobra, na razie się biję z tym chłopem i mu będę tak sobie po prostu zbijał te serca i on chyba będzie chciał uciekać elytrą, więc po prostu go gonimy cały czas i będę próbował mu tutaj tak zbijać webiksony, tutaj pyk, pyk, pyk. I teraz ja bym mu zrobił w sumie domek, więc tutaj jakbyśmy mu zrobili domek, byłoby super, więc teraz musimy szybko zrobić tyk, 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 tyk i dobra, i teraz użyję usuwacza, zrobię tak i mamy z nim w sumie domek i to jest mądre, więc teraz robimy tak, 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 żeby tutaj nas nikt nie zauważył, żeby nas się nikt nie wbił, więc teraz mamy sobie z nim domek, ja sobie zrobię tak i oczywiście możemy go sobie bić i teraz próbujemy go oczywiście zabić, dajemy mu cały czas mocne bomby i go próbujemy i zobaczymy, czy nam się uda. Wleciał tutaj w ogóle jakiś inny chłop, więc oczywiście też tutaj próbujemy z nim, bo tutaj nas mocno leje, więc oczywiście z nim próbujemy. On tutaj nas leje, więc tutaj jest kolejny w ogóle chłop jakiś, więc też go oczywiście leję, też go próbuję oczywiście zabić. Jakbym miał rózgę, to może bym go już zabił, ale na razie mamy przy sobie tylko trident, więc oczywiście z nim próbujemy. Ja na razie temu świeżemu piratowi pokażę sojusz, a y, i se, się później weźmiemy za niego. Tylko tutaj widzę, że chodzą jakieś tutaj wariaty, a ja na pewno nie chciałbym się wywalić z tym itemem, który mam, więc na razie się biję oczywiście y, tutaj, tylko nie czy nie uciekać, bo jak mam ten item, który jest tyle warty, to jest ogromne ryzyko, więc musimy być po prostu ostrożni. Dobra, widzę, ja się tutaj z nimi biję, to są jakieś totalne nuby, więc ja ich po prostu zabijam, więc tutaj musimy próbować cały czas, to są jakieś totalne nubki. Ten świeży pirat to był też jakiś tragiczny w P P, więc ja bym mógł za nim latać, bo on miał itemy czterdzieści, jakbyśmy go zabili, byłoby super, więc ja mogę go w sumie snajpić, on miał nick świeży pirat i będę go szukał po sektorach i po mapie. Dobra, widzę, ja znowu wysnajpiłem tego świeżego pirata, cały czas latałem za nim po mapie i w końcu on się zatrzymał i znowu się z nim bijemy.
Mnie ciekawi, czy on zrepał sobie seta, czy nie, więc oczywiście sobie tutaj weźmiemy, schowamy te wszystkie itemy. Zobaczę, czy on będzie się chciał z nami dalej bić. On w ogóle z nami walczy, my mamy lepsze troszkę od niego itemy, ale cały czas z nim próbujemy. Dajemy go oczywiście do webów i z nim cały czas próbujemy. On sobie od nas nie wyrabia, więc oczywiście cały czas tutaj próbujemy. Możemy tutaj spróbować oczywiście zrobić mu jakiś taki prowizoryczny domek, więc oczywiście wskakujemy sobie do niego, tylko to już się zakradają jakieś inne Steve'y do nas, więc oczywiście próbujemy z nim i próbujemy go pokonać. Oczywiście muruję sobie to i lecimy z nim masno, więc pyk, on cały czas dostaje mocne hity, więc oczywiście robimy tak, tak i teraz mu daję oczywiście, oczywiście e, łeby na głowę i mu muszę normalnie pozbijać trochę seta i jak mu już trochę popęka ten set, to oczywiście wtedy używam tridentu i go oczywiście już nie będzie, bo to jest takie mocne, że po prostu sam już w to nie wierzę, że ten trident zabija aż tyle, widzowie, tego, y, tych użyć oczywiście na secie. Ja go sobie biję, ale on jak ja mu daję z takimi perkami, z takim mieczem, tyle serc, to jest serio zbyt mocne, że ja mu aż tyle biję, tylko bije nas ktoś tam jeszcze, y, oczywiście z pleców, więc ja sobie to zamuruję, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. Ja bym sobie go wknokał i zrobił inaczej, zrobiłbym nam sobie kratkę, tylko może też być wtedy troszkę ryzyko, że się wywalimy. On nie ogarnia aż tak klepy, więc musimy być po prostu też ostrożni. On się tutaj wywala od nas, więc jest fajnie, jest fajnie, tylko musimy cały czas próbować, żeby oni nam tylko nie podebrali tego killa, więc cały czas nim próbujemy. Dobra, widzę, ja bym sobie go wziął do jednej kratki, tak będzie najprościej, żeśmy go mieli po prostu w jednej kratce i wtedy go zabił. Walnę na nim ten trident, on ma już całego czerwonego seta, widzowie! Jednym użyciem tridenta cały czerwony set ma! Widzowie, mu już nagle pada, wszystkie części mu padają, więc to jest zbyt mocne, że my go oczywiście tak łatwo sobie zabijamy, więc patrzcie, my już oczywiście go lejemy, próbujemy go zabić, zobaczymy, czy nam się tylko uda. On już sobie po prostu nie wyrabia, cały czerwony secik ma, patrzcie, już bania jest wręcz fioletowa taka, więc oczywiście go zabijamy. Ja czekam, aż mu padnie ten oczywiście set i próbujemy z nim cały czas, cały czas go lejemy, cały, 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 cały czas. Po prostu widzę, on już sobie nie wyrabia na koksach i wyczekujemy ten moment, kiedy mu padnie ten secik i tutaj oczywiście go cały czas lejemy, próbujemy z nim, oni go tutaj odmurowują. Padła mu jakaś część zbroi w ogóle, więc oczywiście go lejemy, tylko musimy sobie tutaj zamurować. Padła mu w ogóle bania, więc oczywiście tutaj bijemy go y, cały czas, tylko żeby oni mi nie zabrali killa, zabiję go, plus dziewięć rankingu, dobra, ale mamy z niego mieczyk Batmana, mamy z niego itemy, które mu popękały, bo to jest zbyt mocne, jaki ten trident jest O P, widzowie, więc zostawcie lepiej lajka i suba z dzwonem za to, co to się dzisiaj odwaliło i że my z tym tridentem tak zabijamy. Mamy kolejne itemy, ten trident, widzę, powinien być zakazany na tym serwerze, to jest, on jest, widzę, jest giga mocny, jest to giga mocny item, ma go na szczęście mało osób, mi się go udało kupić, to jest giga mocne, więc oczywiście niech każdy zostawi lajka, suba z dzwonem, ja się będę z wami żegnał, no i co? Elo!